Ale cześć, witajcie, jestem Ploplo i na chwilę chciałem tylko powiedzieć, że mam dziesięć tysięcy puszek. Yy, przed chwilą zbierałam i z tego megaboxa wypadł mi drugi Star Power do Colta. Wcześniej miałem ten. I, a według mnie ten jest lepszy, bo yy, dalej strzela i szybciej strzela. I ogólnie yy, oprócz tego, że mam ten Star Power, to jeszcze jak wbijałem te dziesięć tysięcy, to wbijałem sobie dwudziestą rangę, no, na Bibi. Czekaj, co to jest? Czekaj, no. I no, mm, na Bibi. I ogólnie jeszcze mam, będę miał to zaraz Big Boxa. Ale i może jeszcze Megaboxa i tu będę miał Micha Paladin Surge'a. Tylko jeszcze nie mam karnetu. A może sobie kupię, jak będę mógł sobie kupić gemę. Więc no. Okej, to no, to tyle. Pa.